I znowu jesteśmy na wiosennym łowisku. Jest trzydziesty kwiecień. Mimo, mimo że świeci słońce, jest bardzo zimno, ale jest po prostu bardzo fajnie, jeżeli chodzi o rybki. Te łowiska mam zanęcone oj długo. No, zanęcane jest około trzech tygodni. Około. Systematycznie, codziennie, grubą zanętą. Łub... Nie ma łubinu tym razem. Tu jest makaron, kukurydza twarda, pęczak. Kukurydzy mam dużo więcej. Wszystko jest ze, ze smrodem oczywiście roz, skopolane, bez tego się nie da inaczej. Zanętę zrobiłem dużo wcześniej, bo zrobiłem już wczoraj po południu. I dzisiaj jak ją zabrałem sobie i dzisiaj jak ją zabrałem sobie z tarasu, to jest dosłownie niesamowita, bo o, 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 sapie, że jak jasny gwint. Po prostu śmierdzi. Taka jest dzisiejsza moja zanęta. Skwaśniała, ale za to, co jest w siatce, no to nie jeden wędkarz by chciał to zobaczyć i i tak to wyszło, że w ciągu, w ciągu dwudziestu minut na tą śmierdzącą niby zanętę, proszę, nie mogę wyjąć nawet. O, jakie leszcze fajne. Na tą niby śmierdzącą zanętę. Wszystko na makaron. Nie widać ich, wiem o tym. O kurde, nie mogę tego dźwignąć. Dobra, będę siedział. Puszczamy z powrotem do siatki, do wody. No, ryby są superanckie. Ryby są super przez te kilkadziesiąt minut, co łowiłem na tą śmierdzącą zanętę niby skiśniałą, której tak nie lubią inni. Leszczy mam kilka, nie wiem, osiem, dziesięć. Piękne ryby. Wszystko na makaron. Co będzie, zobaczymy. Jest fajnie, tylko że zimno. Wiatr północno-wschodni, północny, zimny, bardzo zimny.